Witam wszystkich w kolejnym filmie. Dzisiaj wybrałem się na koronę Beskidu lub jak kto woli, na Babią Górę. Zapraszam serdecznie. Muszę przyznać, że nie spodziewałem się aż takich dużych różnic temperatur. Podnóża góry, gdy zaczynałem wędrówkę, było kilka stopni powyżej zera, a tutaj na górze ten termometr pokazuje minus 12. Także traktujcie to jako przestrogę. No przede mną już powoli widać mój cel na dzisiaj. Nie wiem, czy mnie będzie słychać, ale muszę wam powiedzieć, że z pogodą to trafiłem 10 na 10. Po prostu takie widoki, jak tutaj dzisiaj są, nie przypominam sobie, kiedy ostatni raz widziałem coś ładniejszego w górach. Warto również dodać, że taka pogoda w tym miejscu to raczej rzadkość. Często zdarza się, że warunki w górach nie są aż tak sprzyjające, tak jak na przykład te tutaj. Te nagrania powstały niespełna 3 tygodnie później. Porywy wiatru dochodziły do 70 km na godzinę, a temperatura spadła do minus 21 stopni Celsjusza. A to wszystko na przestrzeni niespełna 3 tygodni. Cześć.
Futerko nie grzeje.
Jeszcze ja, jeszcze ja.
Jeszcze ty, jeszcze ty!
Jest fajnie.
<laughs> No jest, jest.
Gdzie są moje? Gdzie są moje?
A teraz zostawmy już tą zimę za sobą i wróćmy do cieplejszej części roku. Teraz już zostawiam Babią Górę za sobą i idę do schroniska zjeść coś ciepłego. No to schodzę z otwartej grani na górze i teraz już prostą drogą, gęstym lasem do schroniska. No muszę przyznać, że w tak ekspresowym tempie jeszcze nie jadłem w schroniskach. No niestety przez covida wszystko w środku jest zamknięte, a posiłki serwowane trzeba jeść na zewnątrz. Przy minus 12 średnio przyjemne. Fragmenty tej trasy o tej porze roku są przeważnie oblodzone, dlatego trzeba szczególnie uważać. No powoli zbliżam się do samochodu, a to oznacza, że moja dzisiejsza trasa się powoli kończy, a więc warto dodać kilka słów podsumowania. Trasa, którą dzisiaj przeszedłem, miała około 19 km. Udało mi się ją przejść w 6 godzin, więc jak najbardziej nadaje się na późną jesień, wczesną zimę.
Początek trasy niestety biegnie w gęstych zaroślach, więc niestety na samym początku nie ma co liczyć na widoki. Ale później od momentu Sokolicy, Kępy rozpościera się piękna panoramka na cały Beskid i przy odrobinie szczęścia, jeżeli pogoda dopisze, to również na Tatry. Jeżeli jeszcze nie odwiedziliście tego miejsca, to jak najbardziej polecam. Ja tymczasem się będę z Wami żegnał i do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem.